W studiu RMF MAXX dzisiaj DJ-ski, muzyczny, producencki duet, czyli PLUS2, Kasper i Paweł, cześć.
Witam serdecznie.
Hejka.
Już za chwilę premiera waszego nowego utworu Do You Remember w wytwórni legendarnego Armina van Buurena. Jak to się stało, jak wy taką współpracę w ogóle nawiązaliście?
Jest to długa, długa praca, najpierw nad muzyką w studiu i potem rozsyłamy te utwory do różnych wytwórni. Na pewno naszym celem było pojawienie się u Armina w wytwórni i się udało w końcu po roku prowadzenia projektu PLUS2, niecałym, trafiliśmy do samego Armina, więc jest to duży, duży sukces, zaszczyt.
A długo powstawał ten utwór?
O, bardzo długo. W praktyce zaczęliśmy go tworzyć, o nim myśleć w ogóle na początku roku.
Nawet na Instagrama coś wrzuciliśmy, takie snippety ze studia i tam była taka pierwotna wersja tego utworu.
Tak. Tak, no i trwało to praktycznie pół roku, jeżeli chodzi o sam singiel.
Tak, no i dopracowywaliśmy go do ostatnich chwil.
Mhm. Do samego końca.
A z kim go tworzyliście? Bo tam są inne głosy, różne głosy.
Tak, jest Australijka Julia Temos, od której właśnie dostaliśmy taki przyjemny wokalik. Gdzieś wokół tego budowaliśmy produkcję i na sam koniec dołączyli do utworu Going Deeper, którzy dodali swój sznyt producencki. Są to panowie, którzy gdzieś występowali już na największych światowych scenach, na Tomorrowlandzie i bardzo fajnie ta mieszanka styli nam się udała.
No to skoro tak długo pracowaliście nad tym utworem, to teraz jak go słyszycie, to co czujecie? Jakie macie takie pierwsze skojarzenia? O Jezu, znowu on. <laughs>
<laughs> Znaczy, jest takie uczucie znowu on, ale te uczucie mija zawsze po odczekaniu od tego stworzenia numeru.
Bo jednak ten utwór po wysłaniu ostatniej wersji jeszcze kilka tygodni musi tam się przemielić, wiadomo, żeby tam wejść na różne platformy. Ale akurat chyba w wypadku tego utworu nam się nie znudził. Zazwyczaj jest tak, że no, jak już się pracuje rok nad utworem, to już dobrze, niech on wyjdzie, ale już ekscytujemy się następnymi rzeczami, które gdzieś tam będą się ukazywać za kilka miesięcy. A w tym wypadku wręcz przeciwnie.
Ma fajny klimat, który jest taki nostalgiczny, więc przez to no, cały czas ma się go w głowie i kojarzy się z chwilami, które...
No jest takim letniakiem, jest lato, więc idealnie pasuje.
Tak. Dokładnie.
No dobra, no to powiedzcie, gdzie ten utwór zadebiutuje? Kto usłyszy go jako pierwszy? <laughs> Gdzie się wybieracie?
Gdzie się wybieramy? Wybieramy się do Ministry of Sound w Londynie już jutro. Dziś jesteśmy tutaj w studiu i potem już uciekamy niemalże prosto na lotnisko, żeby zagrać go też w Londynie.
Ale muszę zdradzić, że też przedpremierowo graliśmy go na ostatnich eventach po Polsce, bo troszeczkę udało się latem pojawić w paru miejscach i wiemy, że jest to utwór, na który też parę osób z naszego grona obserwujących czeka.
Ostatnimi czasy w ogóle dużo, dużo numerów gramy przedpremierowo w naszych setach, więc testujemy je dużo wcześniej.
Tak, więc jak jesteśmy w jakimś mieście, w którym wy jesteście, to autoreklama, warto się pojawić.
Dobra, teraz chciałam wam pokazać pewne wideo.
O!
Nie, no fajna energia była, kurczę.
No dobra.
To tak, to jest Sunrise w 2022.
Parę osób przyszło.
To jest wasz w ogóle pierwszy Sunrise?
Wtedy tak, to był pierwszy Sunrise.
Tak.
Taki pierwszy duży event elektroniczny stricte i no on się bardzo fajnie kojarzy. Był duży wyrzut adrenaliny, na tyle duży, że pamiętam go do teraz. I była energia.
Boże, jak ten czas leci.
No.
No właśnie, więc dlatego chciałam się zapytać, jak zmieniło się wasze życie od tej pory?
Czekaj, 2, 3. Mhm. Mocno, mocno się zmieniło na plus 2. <laughs> Tak, na pewno rozwinęliśmy nasze produkcje, nasz kierunek artystyczny stricte, ale jak patrzę na ten filmik, no to mam bardzo, bardzo sporą nostalgię, sporą wdzięczność właśnie za ten występ na tak dużej scenie. Nie no,
Na pewno inaczej się wtedy myślało o muzyce, a po tym czasie troszeczkę zmieniło się to postrzeganie na plus oczywiście, no bo można było robić tę muzykę na co dzień i to było poniekąd wtedy spełnienie marzeń, spełnienie marzeń.
jeszcze raz puszczę. Ale patrz tutaj w ogóle.
To akurat był taki moment, gdzie na przykład ja miałem takie poczucie, że wow, spełniłem.
No, spełniliśmy marzenia, na pewno.
Tak, bo zawsze, jako że my robimy to od no, praktycznie 15 lat, to zawsze w głowie osób, które interesują się tą DJ-ką, jest takie coś, żeby zagrać na festiwalu elektronicznym, muzyki elektronicznej.
Od dawna, tak. I w Polsce jest to Sunrise, jest to Mekka.
Tak. I to był taki checkpoint.
Mhm.
Ja też miałem, pamiętam, <laughs> takie założenie, że jak zagram na pierwszym dużym festiwalu, to zrobię sobie tatuaż.
Oho.
I też takowy powstał.
Pokaż. Do kamery.
Generalnie
No. Kostki.
tak, to są kostki połamane i powstał on z delikatnym opóźnieniem, ale mimo wszystko powstał. Więc to jest fajne.
No dobra, ja mam teraz takie banalne pytanie. Skąd u was się wzięła miłość do muzyki? Bo jakby nie chcę mówić, że to jest przygoda, bo jest to wasza, myślę, spora część życia, więc jakby jak to się stało?
To może ja zacznę.
Mhm.
Gdzieś To było dość niespodziewane. Nie wywodzę się z rodziny muzycznej i tak dalej. Gdzieś jeszcze jak trenowałem swojego czasu lekkoatletykę, byłem w sumie kadrowym sportowcem, to jak jeździliśmy na zgrupowania, no to jakoś trzeba było zabić czas w podróży i ja w pewnym momencie ściągnąłem sobie apkę DJ-ską. I tak jakoś, jako że lubiłem słuchać tej elektroniki, była to taka muzyka, która mnie tam zawsze pociągała, no to gdzieś na tej apce zacząłem kalecząc, ale miksować, gdzieś te miksy sobie potem wrzucałem na jakieś treningi, ludzie słuchali, wszystkim się podobało i gdzieś dopiero później wszedłem do obiegu DJ-skiego i gdzieś od tej strony to się u mnie rozwijało, na równi też z jakimiś tam aspektami biznesowymi. A Paweł z kolei zupełnie od drugiej strony to ugryzł, bo od strony producenckiej, nie?
Tak, ja co prawda zainteresowałem się w kwestii DJ-skiej tym wszystkim, bo wydaje mi się, że to jest taki podstawowy próg, żeby w ogóle zainteresować się muzyką elektroniczną. I później przekształciło, po prostu znudziło mi się DJ-stwo, że tak powiem, i przerzuciłem się na robienie swoich rzeczy, bo było to dla mnie po prostu ciekawsze.
Mhm.
Przy czym zainteresowałem się tym, kiedy zobaczyłem film na YouTubie, jeszcze starym YouTubie, <laughs> więc wyświetlił mi się zupełnie przypadkowo, jak Tiesto wydał piosenkę z Diplo, Come On, i wtedy popatrzyłem na to, bo to był taki teledysk ze sceny i faktycznie co oni tam kręcą na tej scenie, co oni robią, i ja patrzę na to, mówię, o kurczę, co oni tam robią? Ja myślałem, że oni tam robią muzykę na tej scenie, ale uwaga, teraz jest
Obalenie mitu.
obalenie mitu, DJ nie robi muzyki na scenie, uwaga, na tej konsoli się nie robi muzyki.
<laughs> Tak.
<laughs> Jest takie postrzeganie.
Ale no.
I zainteresowałem się tym i po prostu ściągnąłem swój pierwszy program i 10 lat minęło. <laughs>
I jesteśmy tu. A skąd się w ogóle znacie? Jak na siebie wpadliście? Czy wy jesteście jakąś rodziną?
O.
Nie, najśmieszniejsze jest to, że pochodzimy z tego samego miasta i gdzieś mniej więcej w tym samym czasie tam się rozwijaliśmy.
<laughs> Okej.
Ja grałem na jakichś imprezach, Paweł też się pojawił na paru imprezach i no ogólnie lokalną scenę powinno się znać. Ale my dopiero się poznaliśmy, jak z tego miasta, z Olsztyna, wyjechaliśmy. Poznaliśmy się przez wspólnego znajomego, tutaj pozdrawiamy Kamila, który znał nas obu niezależnie i powiedział: ej chłopaki, w sumie to wy robicie tą muzykę, Kasper tak bardziej DJ-sko, Paweł producencko, może byście tam sobie połączyli siły, może coś sobie pomożecie czy coś.
Spotkajcie się, pogadajcie po prostu.
Tak, tak. I tak się złapaliśmy, pogadaliśmy i projekt nie powstał od razu. Najpierw zawiązała się taka znajomość.
Najpierw się nie lubiliście.
<laughs> Paradoksalnie,
Słuchaj, to było takie coś, że kiedyś na Snapchacie były jakieś urywki z jakiegoś Color Festiwalu, na którym grałem, który widział Paweł i się <laughs> właśnie frustrował.
bo jakiś mój znajomy przeglądał i zobaczyłem jakieś relacje właśnie i nie wiedziałem w ogóle o tym, że to się dzieje w Olsztynie i tak po prostu sobie mimowolnie rzuciłem.
W Olsztynie właśnie.
Kto tam gra?
Tak, co to za kasztan?
Co to za kasztan?
<laughs>
Zhejtowałeś go po prostu.
Tak, tak.
Tak, tak.
<laughs>
I później się okazało, jakby połączyliśmy historię, połączyliśmy wątki i okazało się, że Kasper tam grał.
Że byłem to ja. <laughs>
I ja mówię, panie Kasper, no powiedziałem jednak, że jesteś kasztanem na tamten moment. <laughs> Ale okazało się, że jednak nie, jak zgłębiłem temat.
Tak, no i tak się zakumplowaliśmy i potem gdzieś powstała decyzja o połączeniu już sił w projekcie.
A skąd zmiana nazwy? Bo wcześniej nazywaliście się C As Plow? Nie wiem.
Widzisz, że Si uspał i właśnie
C Us Plow, właśnie, no, to było zbyt skomplikowane, okej.
No właśnie.
to raczej to jest jedna z przyczyn zdecydowanie, ale to jest taka przyczyna techniczna, praktyczna, ale też myślę, że można odczuć, że od nowego roku zmieniliśmy kierunek muzyczny, artystyczny. Może dla powszechnego słuchacza być to nie jakieś tam mocno zauważalne, ale z perspektywy już takiej elektronicznej, no to gdzieś poszliśmy w innym kierunku, w bardziej melodyjnym, bardziej house'owym i też z tym właśnie było to powiązane.
Bardzo często zmiana kierunku w muzyce wiąże się po prostu, powiedzmy, z otworzeniem nowego projektu, zmianą nazwy, bo jednak
Chcę się oddzielić grubą kreską czasami te
tak.
Okej.
poprzednie właśnie momenty, utwory.
Z tego co wiem, nawet Scooter miał taką historię i no, on miał chyba trzy projekty, zanim w ogóle powstał ten legendarny Scooter.
Tak. Tak.
Także
Tak było.
Dobrze. A w tym roku wystąpiliście między innymi w Ostrawie na Beats for Love. To jakby, który etap muzycznego życia wolicie? Ten taki, jak wychodzicie na scenę, na festiwale, czy jednak jak siedzicie w studiu i tworzycie?
poniekąd jest to powiązane, no bo żeby najpierw zagrać, to musimy przygotować to, co zagramy w studio też poniekąd, bo gramy dużo rzeczy autorskich, a
Mhm.
No i też, żeby dostać się na pewne festiwale, też trzeba swoją twórczość rozwijać i wiadomo, że to jest ciąg przyczynowo-skutkowy, ale jeżeli pytasz o to, co wolimy, mi się wydaje, że mimo wszystko występ jest takim bardzo krótkim wystrzałem adrenaliny i tej jakby takie zebranie tych owoców, chociaż też lubimy patrzeć, jak te owoce gdzieś tam w studiu rosną, jak je podlewamy. <laughs> Tak.
na pewno na secie można wczuć się w ten klimat tego wszystkiego, co się robi, bo w praktyce na co dzień w studio myśli się o tym wszystkim, ale na scenie faktycznie można zamknąć oczy i można sobie sprawdzić, jak faktycznie się to czuje na pełnym nagłośnieniu i jaki jest odbiór ludzi już w momencie.
Tak. I jaki jest odbiór ludzi przede wszystkim. Wcześniej sobie to człowiek wizualizuje, a potem nagle to się wszystko realizuje.
Dobrze, wspaniale. To ja was nie trzymam, puszczam was do Londynu. Jedźcie tam i pokażcie, jak się robi muzykę w Polsce.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Dzięki śliczne.
Hity na maksa. RMF MAXX. Hity na maksa.